Szanowni Państwo, spotkaliśmy się tutaj, aby podsumować cztery lata mojej kadencji jako posła ziemi świętokrzyskiej. Z tej okazji przygotowałem raport z działalności parlamentarnej, który przedstawia moją działalność prospołeczną, służbę państwową oraz działalność w zakresie współpracy z samorządem na terenie Ponidzia i części Powiśla oraz na terenie województwa świętokrzyskiego. Ponad dziewięćset osiemdziesiąt milionów złotych, tyle środków wpłynęło na teren Ponidzia i części Powiśla w trakcie tej kadencji parlamentarnej i w tej kadencji samorządowej. To środki, które trafiły do naszych samorządów na inwestycje infrastrukturalne, na inwestycje związane z rewitalizacją, budową, przebudową ośrodków zdrowia, szkół, sal gimnastycznych, remiz, świetlic, doświetlenie ulic, przygotowanie nowych dróg oraz wymianę nawierzchni asfaltowych, rewitalizację centrów naszych miejscowości. Nasz region się zmienia, zmienia się dzięki tym inwestycjom. Chciałem przekazać ten raport na Państwa ręce. To jest jego skrócona wersja. Raport z działalności parlamentarnej. Tutaj zawiera osiem stron, ale cały raport ma ponad siedemdziesiąt stron działalności w regionie, działalności w trakcie tej kadencji parlamentarnej. Korzystając również dzisiaj z okazji, chciałbym przekazać naszym samorządowcom promesy na kolejne środki, które trafiają do naszych gmin, do naszych miejscowości z programu Polski Ład Inwestycje Strategiczne. I tak chcę zaprosić do siebie pana wójta gminy Gnojno, który gmina Gnojno otrzymała osiem milionów złotych na poprawę bezpieczeństwa oraz usprawnienie przestrzenno-funkcjonalne miejscowości gminy Gnojno, poprawę bezpieczeństwa i modernizację infrastruktury drogowej. Długo oczekiwane środki. Panie burmistrzu, panie wójcie, jeszcze nie burmistrzu, ale panie wójcie, gratuluję i kilka słów na temat inwestycji.
Wójcie, <laughs> dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle, za okazałą i okazaną pomoc. Dlatego tak podkreślam, że i okazaną, i okazałą. Rzeczywiście osiem milionów pozwoli na wybudowanie dróg na części mojej gminy. Były to potrzeby oczekiwane od wielu, wielu lat. Część z tych dróg na ten czas jest, są drogami gruntowymi, gdzie praktycznie wszystkie ubytki, dziury i niedogodności były uzupełniane tylko kamieniem. Była to uciąż-, uciążliwość dla moich mieszkańców.
W przemieszczaniu się na terenie gminy i poza. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo rządowi Zjednoczonej Prawicy i dziękuję bardzo, panie pośle, za, za wszelaką pomoc i aktywność i skuteczność.
Dziękuję bardzo. Proszę tutaj za mną. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A dzisiaj udajemy się jeszcze do Gnojna, ponieważ mamy okazję otwierać część zrewitalizowanej, zrewitalizowanego centrum, nowego boiska, więc no, długo oczekiwane inwestycje.
Tym bardziej stolicy gminy.
Tak jest, tak jest.
Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Zapraszam pana wójta gminy Tuczępy. Uporządkowanie gospodarki ściekowej. Ponad osiem milionów. Gratuluję.
Dziękuję. Jest to drugi etap kanalizacji w miejscowości Niziny oraz część środków będzie przekazana na adaptację budynku po byłym gimnazjum w Jarosławicach na Dom Opieki Społecznej. Dziękuję, panie pośle, za pomoc oraz wszystkim parlamentarzystom Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo. Gratuluję.
Dziękuję.
Dziękuję. Niedawno otwieraliśmy nowy ośrodek zdrowia, długo oczekiwany i piękna rewitalizacja centrum Tuczęp. Naprawdę sąsiednie gminy zazdroszczą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Miasto i gmina Pacanów. Panie burmistrzu, gratuluję.
Dziękuję bardzo.
osiem milionów złotych. Modernizacja infrastruktury drogowej. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, kwota ta dopełnia wielkie wsparcie rządowe przekazane w ciągu ostatnich dwóch lat, sięgające trzydziestu siedmiu milionów złotych w dwa lata. To w sposób oczywisty stymuluje, stymuluje rozwój gminy i wpływa przemożnie na nasze kluczowe inwestycje kanalizacyjne, termomodernizacyjne, ale przede wszystkim drogowe. Ale nie brakuje też innych mniejszych projektów. Bez tych pieniędzy, bez tych trzydziestu siedmiu milionów złotych, obraz gminy, poziom życia mieszkańców byłby zupełnie inny, czyli niewątpliwie słabszy. Dziękujemy za to, bo bez tych pieniędzy samorząd nie byłby w stanie wypełnić swoich statutowych obowiązków.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Proszę przedstawiciela gminy, miasta i gminy Wiślica. Blisko osiem milionów złotych. Proszę bardzo. Gratuluję.
Dziękuję, panie pośle. Są to kolejne pieniądze, jakie spływają do samorządu miasta i gminy Wiślica. Ja w imieniu Rady Miejskiej, pana burmistrza Jarosława Jaworskiego i mieszkańców naszej miejscowości, naszej miejscowości chciałbym serdecznie podziękować za te wszystkie pieniądze, które strumieniem się płyną do Wiślicy. Mniej więcej jest to kwota astronomiczna. W tej kadencji ponad sto milionów złotych otrzymała Wiślica, gmina Wiślica w różnych funduszach, w różnych dotacjach i za to serdecznie panu posłowi i wszystkim posłom Zjednoczonej Prawicy Ziemi Świętokrzyskiej serdecznie za to dziękuję.
Dziękuję bardzo. Gratuluję.
Poproszę pana burmistrza miasta i gminy Stopnica. Panie burmistrzu, prawie osiem i pół miliona. Również długo oczekiwane inwestycje. Zresztą miasto pięknie się rozwija.
Dziękuję.
Zawsze jak przejeżdżam, jestem pod wielkim wrażeniem.
Serdecznie dziękuję. Faktycznie, że gmina Stopnica dobrze się rozwija. Tutaj jeszcze potrzebujemy na unowocześnienie i termomodernizację budynków oświatowych, gdzie one są w niezłym stanie, ale jednak ta termomodernizacja pozwoli oszczędzić i ogrzewania, i środowiska, jak również tutaj mamy jeszcze troszeczkę przyznane na oczyszczalnie przydomowe, tam gdzie nie dało się przeprowadzić oczyszczalni tak jakby rurowych. I to już jest ostatni etap oczyszczania ścieków na terenie gminy Stopnica. Serdecznie dziękuję, pieniądze są bardzo potrzebne.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, gratuluję.
Dziękuję.
Proszę przedstawiciela gminy Solec-Zdrój, miasta i gminy Solec-Zdrój. Dziękuję. Blisko dwa miliony złotych.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
No, zamierzamy te pieniądze przeznaczyć na zakup pojazdów i sprzętu komunalnego na potrzeby utrzymania miejscowości, która ostatnio po rewitalizacji no, wygląda, wygląda naprawdę dużo lepiej. Obraz Solca zmienił się w ostatnich latach, także mam nadzieję, że te, te środki pomogą nam utrzymać tę, tą miejscowość naszą i inne miejscowości w takim wyglądzie, jak powinno to wyglądać.
Dziękuję, gratuluję. Muszę przyznać, że rewitalizacja Solca jest naprawdę wyjątkowa, jest przepiękna, mimo choć wykonana z środków unijnych w większości, główny, a głównych własnych.
Czy głównie własnych, bo tam unijnych, głównie własnych, bo unijnych tam było tylko cztery i pół miliona, natomiast własnych cała reszta, czyli osiem milionów.
To tak, proszę bardzo. To tym bardziej e, gratuluję, ponieważ naprawdę e, pięknie to wygląda. Miałem okazję obejrzeć, znakomicie wykonane. Solec absolutnie e, przywdział nowy blask. Jest to miasteczko, które warto odwiedzić, warto zobaczyć, warto tam wypoczywać i się leczyć. No, kwota nie jest imponująca, ale mam nadzieję, że w przyszłości będzie lepiej. Gratuluję i bardzo dziękuję. Ponadto o usprawiedliwienie prosili pan burmistrz miasta i gminy Busko-Zdrój. Gmina Busko-Zdrój otrzymała ponad dziewięć milionów, blisko dziesięć milionów złotych. <clears throat> Oraz powiat buski, który otrzymał blisko dziesięć milionów złotych. Szanowni Państwo, korzystając z okazji, chciałbym również prosić Państwa o udział w zbliżających się wyborach. Proszę pamiętać o tym, że rząd Zjednoczonej Prawicy w trudnym czasie, w czasie, w którym mieliśmy pandemię i wiele różnych zdarzeń losowych oraz trudną sytuację na wschodzie, przeprowadził Polskę przez bardzo trudny czas.
Gwarantując bezpieczeństwo, gwarantując wysoki poziom życia mieszkańców i mimo tych trudności i ogromnych nakładów na gospodarkę zrealizował wiele bardzo imponujących programów, choćby ten Polski Ład Inwestycje Strategiczne, który zmienia obraz naszej, naszych samorządów, naszych miejscowości, naszych gmin, naszych miast, naszych osiedli. Proszę o zapoznanie się z naszym programem wyborczym, proszę o przeanalizowanie naszych konkretów, które zapowiadamy na przyszłą kadencję, bo będzie w nich wiele bardzo interesujących rozwiązań, które dotyczą bezpośrednio państwa i państwa jakości życia. Dziękuję bardzo.